Witajcie wszyscy moi kochani subskrybenci, także dzisiaj tutaj odcinek specjalny, mam tu dwie wersje Battlefielda 1, specjalne wersje przedpremierowe, dwie wersje na PC, jedna dla PS4 zafoliowane, także tutaj ten, kto pierwszy mnie elegancko zasubskrybuje i da lajka, to dla pierwszych kurde trzech osób będą rozlosowane te gry, dwie na PC, jedna na PS4, także tutaj się spieszcie, bo jak widać jest ilość ograniczona. Także tutaj oj, spadło, także tutaj za hajs matki baluj, kto pierwszy zasubskrybuje, ten dostanie tą gierkę, także elegancko, będzie można sobie już pograć dzisiaj, w sierpniu, a nie gdzieś tam dopiero w grudniu, także spieszcie się, lajkujcie, subskrybujcie i lajkujcie i w ogóle dajcie mi swoje pieniążki i dla pierwszych osób będzie to rozlosowane, także super mega konkurs i w ogóle. Dobra, ja muszę już teraz kończyć, nagrywać te bzdury i iść posprzątać swój pokój, bo już mi się hajs wysypuje z szafy, więc siema na razie, najwyżej później jeszcze coś tam nagramy, nie? Jakiegoś gameplaya, tutaj teges, siema, siema.